Podsumowując, trzydzieści koła w kieszeni. Jest git.
Rywale pobici, rywale ograni, macie a...
No dobra, czyli trzydzieści koła, zawodnik. Yy, sprawdźmy w ogóle minę tego, czy ym, on też tyle dostał, bo to emocje mówią od razu.
Rywale ograni, macie awans. Coś jeszcze mam dodać? Bo to takie same sukcesy dzisiaj.
No ja bym chciał tylko powiedzieć, że mi bardzo przykro jest ze względu na Team Trąbę.
Pobici. Rozdzielać piłkarzy.
Podsumowując, trzydzieści koła w kieszeni. Jest git.
A nie, coś kurwa przetwarza. Najpierw powiedział dobrze, a nagle... Nani? Ty dostałeś trzydzieści? <laughs> Ten, ten wzrok gdzieś uciekł. Czekajcie, muszę to przeanalizować.
Bym się nie spodziewał, że na meczu piłkarskim będzie tyle ochrony, tyle razy wbiegał na murawę rozdzielać piłkarzy.
Podsumowując, trzydzieści koła w kieszeni. Jest git.
A, mówicie, że chodzi o jakiś zakład. No to, to nie wiem. Czyli to nie, nie, nie wiemy, o co chodzi.
Rywale pobici, rywale ograni, macie awans.